Hej, cześć, witajcie. <clears throat> Z tej strony D K i to jest już drugi odcinek z gry Minecraft na modach. Zbudowałem dom. Nie, nie nagrywałem jak buduję, bo, bo to by było nudne. No, z wyglądu z zewnątrz nie jest tak super fajny, ale ważne, że wewnątrz mi się podoba. Tutaj tak obejdę, tylko yy, kaczkogiń. E, jeszcze coś. Nie, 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 tutaj ma być to. Tylko to, o. E, <coughs> no tak, no tak, tak to wyszło i tak zostawiłem, nie chciałem się z tym bawić. Budowałem to troszkę. Też zbieranie, ze zbieraniem materiału. O, nie jest jakieś rewelacyjne, też materiałów nie było i tylko drewno. Tylko z drewna. No właśnie. Yy, jeszcze z tej strony tutaj pokażę. No, jakoś, jako tako to wyszło. Yy, przydałoby się pójść do jaskini i chyba to w dzisiejszym odcinku zrobimy, bo bez surowców to nic, nic nie zrobimy. Jeszcze pokażę w środku. E, tak, tutaj mamy taki pokoik. Mm, tutaj taki e, warsztat, chwilowy warsztat. E, tutaj, tutaj mam trochę tych e, no, minerałów, ale to zaraz wam powiem skąd. I tutaj drugie piętro. Takie samo. <clears throat> Prawie. Yy, tutaj, tutaj gdzieś będzie ta nasza kryjówka, o. I tutaj potrzebowałem kobla na podłogi, więc kopałem w dół, w dół, w dół. Tylko muszę się wrócić, zrobić sobie jeszcze narzędzia i wtedy przygotować się, bo tak poszłem, jakbym, nie wiem, przygotować się trochę do tej wyprawy. Czekajcie, bo mi tu coś się pojawiło. Dobra. Muszę się przygotować, jakieś kilof, kilofy, miecz zrobić, bo, bo tak to się, bo tak to średnio najeża. Tutaj mam jeszcze węgiel, jedzenie. Weźmy sobie dziesięć stejków.
Tak, miecz, łopatę, pochodnie. Jeszcze pochodnie dorobimy. Mm. Kilo z dwa. Będziemy łopatę nie, e, miecz nie. A to jeszcze jeden kilo. E, czekajcie, to sobie połączymy. <clears throat> To też, po co ma być? Tu sobie segregujemy, to włożymy. Patyki zostawię jeszcze troszkę drewna. Załóżmy, że piętnaście no wystarczy. Yy, pochodnie, to, to, to. Jedzenie jeszcze sobie tutaj dam. Hmm. No i dobra, to wszystko. W pierwszym odcinku mówiłem, znaczy w pierwszym odcinku mówiłem, że że może wgram Treecapitator, ale nie udało mi się, wyskoczył crash. Może jeszcze z tym, jeszcze z tym się pobawię. No tam trochę pozwiedzałem świata. Pozwiedza, pozwiedzałem świat. Tutaj mamy olej, taint tam pięćset metrów od nas jest. To wam kiedyś tam pokażę. A teraz pójdziemy do jaskini. Pokopać trochę tych y, surowców. O, tutaj już się zaczynają. Tu mamy koper. Y, o, jeszcze koper. Węgiel. Tylko wykopmy. No tak jak mówiłem, ja tam jeszcze znalazłem właśnie pole z taint. Pole z taintem. Hmm. To jest niedaleko nas właśnie. No niedaleko, no pięćset metrów, no to, to, to się rozprzestrzenia dla tych, którzy nie wiedzą. Więc po, jak, po jakimś czasie to może do nas dojść i nam zarazi ten obszar. Właśnie nie wiem, czy nie dwa pole. Tu mamy ropę, las, ropę. No ropa nam się przyda. Jako źródło energii chyba. Zresztą nie wiem, nigdy, nigdy się nie bawiłem z ropą.
Tutaj koper mamy. Skoczymy, zbierzmy. I się zastanawiam, czy czy yy, czy nie zrobić cięcia i auć. Czy nie zrobić cięcia i sam sobie to pokopię, bo to będzie nudne. Tylko chciałem wam tak pokazać, że znalazłem tutaj. Jeszcze wam zejdę na sam dół, wam pokażę. Shit, dobra, zostawmy to. Tutaj zejdźmy i tutaj mamy skrzynkę z, z a, artefaktami. Tutaj mamy jakąś jaskinię. Tu mamy lawę. Yy, więc ja zrobię cięcie, pozbieram sobie to na spokojnie. Zobaczymy się, jak już będę miał troszkę materiałów. Dobra. <clears throat> Jesteśmy już z powrotem. Nazbierałem troszkę surowców. No, szczególnie w tej skrzynce są takie surowce, minerały. Mm. Teraz stworzyłem sobie jeszcze crafting guide. Już wam pokażę, jak go się robi. Crafting guide się robi w taki sposób. Mm. A teraz będziemy robić takie masz taką maszynę, która się, nie wiem, nie pamiętam jak się nazywa, ale generator, znaczy no, to między innymi generator. A więc tak, machine block. Machine block tworzymy z tworzymy z przepalonego jakby e, ironu, czyli iron jeszcze raz wkładamy do, ze sztabek ironu wkładamy go jeszcze raz do pieca i wtedy powstaje nam refined iron. Podzielimy to na pół, żeby to było szybciej. I jeszcze na pół. O. Dobra, to tak, to nam się robi. Teraz potrzebujemy baterię. Baterię. Baterię się robi tak. Mhm. I tak, tin, redstone. O, redstone. Redstone mamy. Tin.
Tin, to jest silver. E, tin. Tin włożymy do pieca. Teraz e, redstone, tin, copper też do pieca. Ale czekaj, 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 nie. Tinu tyle nie, bo załóżmy tyle. I, mm, i sześć kopru. Zobaczycie, czemu ja tak oszczędzam, żeby nie wszystko, bo zrobię, jak to się nazywa? Zrobię maszynę, która mi będzie podwajała ilość zdobytych yy, yy, macerator. O, to wkładamy tam na przykład, yy, załóżmy iron i z jednego, z jednej, z jednego ora wypa-, przepalają się dwa irony, czyli nam z jednego ora mamy dwie sztabki. I tak z różnymi, z innymi ten, z innymi orami też. Tylko że potrzebujemy się przespać. Tylko sobie dam normal. Mm. Weźmiemy jeszcze sobie narzędzia. Aj, dupa, dupa, dupa. O. Musimy poszukać drzewka gumowego. Tu już mamy pięć. To włożymy osiem chyba trzeba. Tutaj koper. Prześpijmy się i pójdziemy poszukać drzewa gumowego. Hmm. Byśmy je szybko znaleźli. Najczęściej są właśnie na terenach bagiennych, ale nie wiem, czy tu będzie teren bagienny. Hmm. Pójdźmy w tą stronę. Ale to jest dżungla. A na terenie zimowym nie wiem, czy tam będzie. Kurde, niedobrze. Idziemy w stronę e, waypointa, tam gdzie jest las zaznaczony. I może spotkamy po drodze.
Kurde, ale przecież ja nie wiem, czy nie mam w domu sadzonki i drewna z tego. Czekajcie, jeszcze zobaczę. Jak nie będzie, to ciach, ciach i, i sam pójdę sobie znaleźć. Zobaczmy, zobaczmy. Yy, tutaj nie mam. Rubber. Greatwood sapling. Greatwood. Tu powinno być inny. Chociaż zobaczymy. Zobaczmy, jak to wygląda. Nie, to nie to. Hmm. Dobra, no to widzimy się za chwilę. Dobra, mam już, mam już e, ten, mam już tą gumę. Tylko posadzę jeszcze sadzonki z tych drzew, żebym miał już też na przyszłość, bo się przyda. E, tutaj jeszcze, tu i tu. Dobra, mam drzewo, takie drzewo i gumę, gumę, gumę taką. Już wam pokażę. E, tutaj mi się... Nie, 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 nie. Bez sensu. Ale mam tu takie stick resin i to się przepala na gumę. Myślałem, że to też się przepala na gumę, ale jednak nie. Mm, dobra, jeszcze zobaczmy na tą książkę. G mm, generator. Generator, czyli tak, bateria, refined iron. Mamy osiem sztuk. Chyba osiem wystarczy. Machine block mamy. Dobra. E, piec. Piec też gdzieś tu miałem. Mhm, mhm. Miałem. Ale chyba nie mam. Więc zrobimy sobie e, piec jeszcze. I tą baterię. E, baterię.
Baterie się robi dwa redstone, cztery tin, tin, coś tu mam jeszcze, copper, e, żelazo i to, dobra, i gumy. Czyli tak, tak robimy kable i tak je mm, izolujemy. Teraz zrobimy baterię i zrobimy ten generator. Generator już mamy. Teraz zrobimy mm, już zapomniałem, jak to się nazywa. Macerator. I tak, potrzebuję trzy flinty, których nie będę miał na pewno. Ale jest, mamy gravel, mamy gravel. Czyli jest dobrze, nie jest źle. E, teraz będziemy... Hmm, ale chwila, moment, ja muszę zobaczyć, czy ja nie mam tego. No wiecie, wiecie, wiecie czego nie mam. Flintu nie mam. Dobra, jeszcze raz spróbujemy. Mamy jeden. To jeszcze dwa. Oby teraz dwa wypadły, bo nie ma. A jeszcze raz spróbujemy. Kurde. Flint. Wypadaj. Jest, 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 jeszcze jeden. Jest, dobra, mamy, mamy, mamy. Mm, dobra, e, czyli tak, trzy flinty, ma machine box znowu, o w dupę. Tylko ja nie mam więcej. No to znowu przepalamy. Ała, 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 moja noga. Tutaj mamy gumę. A i tak. I ha, ele elektro, coś tam elektryczne coś. I to też musimy zrobić. Gdzie tak, sześć koper.
Dobra, mamy siedem. Mamy siedem. E, Refined Iron i dwa redstone. E, dwa redstone'y. Refined jeden. Kurde, strzelają tam już petardami u mnie za oknem. Czyli układamy to w taki sposób. Mamy elektryczny przewód chyba. Hmm. Macerator. Tu mamy ulepszony, który nam będzie szybciej przepalał. Teraz machine block. Machine block, to już wiecie, jak się robi. Machine block yy, i dwa kobla. Dwa kobla. Jak to się robi? Tak. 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 I tak. Mamy macerator, dobra. To idziemy już podłączyć, znaczy podłączyć, ustawić, no żeby to już nam przepalało, bo żeby nie mieć tych, żeby to nam przepalało podwójnie. Czyli tak, to damy tu. Generator, no i to damy tu, do maceratora. Teraz idziemy na dół, bo generator trzeba czymś zasilić. Okay, jeszcze tu pozbieramy sobie, co tutaj jest. Dobra. Specjalnie jeszcze wziąłem właśnie wiaderka lawy. I weźmiemy sobie tak. Stack tego. Czyli tak wzięliśmy copper i jeszcze by się przydało iron, jeszcze wziąć tak. I skrzynkę. Żeby tam już była. Tak, tutaj postawimy sobie. Kurde, oni już strzelają, a nie... Jest dopiero godzina osiemnasta trzydzieści. Tak, do maceratora wkładamy na przykład e, ma, e, copper, nie? I wkładamy do generatora zasilanie. Nie może być lawa?
No to jest fajnie. Jedynie, że lawę możemy włożyć do geoma-, geomata-, geo-, geotermalnego, e, generatora, czyli tu mamy tu geometry generator. To, ja, to też zrobimy potem. Czyli będziemy musieli, ale ja mam mało węgla. To jeszcze jest tak. To nie fajnie, nie fajnie. I wkładamy tutaj zasilanie. E, wkładamy zasilanie i proszę bardzo, tu mamy z jednego właśnie, e, kopru wy-, będzie nam wypadały dwa, wypadają na dwa copper dust i to przepalamy w piecu normalnym, znaczy normalnym, nienormalnym, e, w piecu i będziemy mieć, e, dwa za jeden. To teraz weźmiemy sobie iron. Mamy, czy my mamy sztabki ironu więcej? Chyba nie. Gdzie jest iron? Kurde. Aha, ja żem wziął tam. Kurde, i teraz będzie się dobijał. Czekaj, czy już mi wyłamał drzwi. Tak, i dam sobie połowę tego, o. A, nie tu, tylko tu. I, i ty zobaczyć. Giń. I proszę mi tu się nie dobijać. Mm, w międzyczasie. Kurde.
Ja myślę, że już tutaj skończymy odcinek, bo już trochę trwa. Ja sobie przygotuję wszystkie, wszystkie przedmioty, znaczy wszystkie itemy, które będę potrzebował do zrobienia przedmiotów, do zrobienia przedmiotów. Wszystkie sobie itemy przygotuję. I żeby w następnym odcinku was nie zamęczać przepalaniem i tak dalej, i tak dalej. Więc, więc ja już się będę z wami żegnał. Pozdrawiam was, wesołego, szczęśliwego nowego roku i na razie. Hej!